Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Emilia Teofila Nowak i dzisiaj opowiem o tym, jak zadebiutować. Zapraszam na odcinek. Dostałam ostatnio dwie wiadomości, ale tak naprawdę te wiadomości przewijają się od początku e, istnienia mojego bloga Fabryka Dygresji, a przynajmniej od momentu, kiedy sama opublikowałam swoją debiutancką powieść. Um, pierwsza z tych wiadomości brzmi: piszę tę wiadomość, ponieważ napisałam dwie książki i jestem w trakcie pisania trzeciej. Teraz jest mniej czasu, bo niedawno urodziłam dziecko i pisanie zeszło na drugi plan, ale staram się zawsze coś notować. Wysyłam propozycje do różnych wydawnictw, ale zawsze jest jeden problem. Debiutant. Co powinnam zrobić, żeby dali mi szansę? Pozdrawiam. To była jedna wiadomość, natomiast dzisiaj albo wczoraj wpadła kolejna, a nie, ona wpadła strasznie <laughs> dawno temu, ale jest na Facebooku, na Messengerze, z którego ja nie korzystam za bardzo, więc jeżeli chcielibyście otrzymać poradę albo zapytać o coś, to zapraszam na kontakt małpa fabryka dygresji kropka p l. Tymczasem, dzień dobry, piszę do pani. Aha, uczulam, żeby nie zwracać się też do mnie na pani, bo e, zawsze <laughs> się śmieję trochę z tego, że jestem po prostu Emilią i nie czuję się żadną panią, a w dodatku my wszyscy jesteśmy połączeni tą samą pasją i jedziemy na tym samym literackim wózku, więc taki, robienie takiego sztucznego dystansu w ogóle nie ma sensu dla mnie. Mm. Znalazłam dziś pani wpis na temat przygotowania propozycji wydawniczej. Jakkolwiek to brzmi, a brzmi raczej słabo, jestem kompletnym nowicjuszem w kwestii wydawania książek. Pozwolę tutaj sobie wtrącić, że to wcale nie brzmi słabo, przecież w szkole nie uczą tego, jak wydać książkę, więc no shame. Um, jestem kompletnym nowicjuszem w kwestii wydawania książek, choć marzę o tym już wiele lat, pewnie jak połowa kobiet w Polsce, ale to nie ma znaczenia. Wydaje mi się, że połowa kobiet w Polsce jednak ma inne marzenia. Wydaje mi się, że, <laughs> że znalezienie męża jest takim topowym problemem. Chciałabym zapytać, jak mam przygotować propozycję wydawniczą, jeśli nie mam na swoim koncie żadnych osiągnięć. Wiele wydawnictw prosi o załączenie biogramu, ale oprócz imienia i nazwiska, daty urodzenia i adresu, niewiele jest informacji, które mogłabym tam wpisać, a informacja, że jestem mamą, raczej nie pomoże, bo zauważyłam ostatnio, że wiele matek siedzących z dziećmi w domu wpada na pomysł wydania książki.
Um, to, że masz dziecko, jeżeli nie napisałaś książki parentingowej, faktycznie jest informacją zbyteczną dla wydawcy. Um, a z punktu takiego widzenia już marketingo-, marketingowego, to może być nawet niekorzystna informacja, o ile e, osoba, do której trafi Twoja wiadomość, ma nieco szowinistyczne nastawienie. Bo konotacja jest taka. Napisała książkę, ma dziecko, nie ma czasu, nie będzie miała czasu promować książki, nie wydajemy, nie ma sensu. Chyba że się udowodni, że, że ten czas się ma i jak najbardziej można go poświęcić na marketing, to wszystko jest ok. Mm. Czy mogłabym prosić Panią o kilka wskazówek? Serdecznie pozdrawiam. E, jak najbardziej właśnie, od tego tutaj jestem. Um, powiem tak. Mm, no najtrudniej zacząć, tak? <laughs> Najtrudniej zawsze zacząć, a wobec czego sprawa jest prosta. Przed Wami są trzy drogi tak naprawdę wydania pierwszej debiutanckiej książki. I to są wszystkie te drogi takie niebezpieczne, dosyć wyboiste. Przede wszystkim mm, jest wydanie tradycyjne, tak? Wydanie tradycyjne książki, czyli to, na którym, no, które po prostu stanowi marzenia największej grupy osób, bo nie muszą inwestować swoich pieniędzy w to. Tylko to jest też najtrudniejsze do zrobienia, bo przede wszystkim trzeba mieć świetnie dopracowany tekst swojej książki. Musi on być dopracowany w każdym celu tak naprawdę. <laughs> I, i to sprawia trudność, bo większości osób, które piszą, wydaje się, że jeżeli książka jest skończona, no to, no to jest skończona, to ją wysyłamy do wydawcy. To nie jest tak do końca, ponieważ książka musi być jeszcze poprawiona, więc najlepiej maszynopis wsunąć do szuflady na jakieś pół roku, potem wyjąć, potem zrobić korektę autorską, potem zapytać znajomych, co sądzą o tej naszej książce i potem poprawić ją. Na przykład przyznam Wam szczerze, że w trakcie pisania mojej drugiej powieści, czyli Ostatniego razu w hotelu Aurora, mm, zrobiłam dużo błędów i w ogóle, w ogóle by mi przez myśl nie przeszło, że one się pojawiły akurat w tych miejscach. Dopiero koleżanka, e, która urodziła się nieco wcześniej niż ja, czyli doświadczyła okresu P R L u w Polsce i, i w ogóle zna historię Europy dużo lepiej niż ja, która urodziła się, ja urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, no to zobaczyłam po prostu, że merytoryka leży, dlatego najlepiej po prostu skorzystać z usług redaktora i to jest pierwszy tip. Jeżeli chcecie zgłosić swoją debiutancką książkę, to bez redakcji w ogóle zapomnijcie, żeby gdziekolwiek ją wysyłać.
Druga wskazówka jest taka, żeby zadebiutować przed debiutem. E, bardzo mile widziane są osiągnięcia w konkursach literackich, wcześniejsze publikacje, mm, na przykład w czasopismach literackich. Więc tak naprawdę wystarczy napisać krótkie opowiadania, e, i zrobić coś, żeby już się ukazały. Czyli, e, można na przykład poszukać na stronie aktualne konkursy kropka p l, jakie w tym momencie się odbywają, e, wydarzenia i tam po prostu wystartować. E, trzecia wskazówka jest taka, żeby mm, pokazać, jaką się jest osobą, że to wydanie jednej książki mm, to jest dopiero początek współpracy z wydawnictwem, bo to może ich bardziej przekonać, więc trylogie zawsze zyskują na starcie, ale nie zawsze, ponieważ musimy wydawcy udowodnić, że jesteśmy osobą przedsiębiorczą, umiemy się y, zakręcić w odpowiednich kręgach i y, kontakt z ludźmi nie stanowi dla nas żadnego problemu, bo wydawca ma tyle książek i tyle spraw na głowie, że promowanie konkretnej osoby, która totalnie jest zielona w temacie, mm, no to, to już na to po prostu nie starcza czasu. No i czwarta, czwarta wskazówka, jeżeli chodzi o to wydawnictwo tradycyjne, to jest taka, że, że w zasadzie po co? Po co tam e, wydawać swoją książkę? No dobrze, wiadomo, że finanse, tak, y, oni finansują wydanie książki, y, ale przecież są konkursy właśnie na debiutancką książkę, więc można książkę napisać, a można książkę w zasadzie przygotować samemu do druku i wysłać ją na konkurs. I wtedy te książki otrzymują nagrodę pieniężną i również są wydawane i ileś tam egzemplarzy z puli trafia do Was. Poza tym wydanie tradycyjne, w wydawnictwie tradycyjnym waszej pierwszej książki, no nie oszukujmy się, to jest trudne do zrobienia, bo no taki jest rynek, a nie inny i bardzo trudno przekonać wydawcę faktycznie, żeby się nami zainteresował, zwłaszcza jeżeli nie mamy doświadczenia, więc najlepszym sposobem w zasadzie jest skorzystanie z tej drugiej opcji, czyli z wydania w self-publishingu, bo kiedy wydajemy książkę w ramach self-publishingu, czyli mm, No mamy już tę publikację z numerem I S B N, a przy okazji dzięki niej uczymy się, jak wygląda proces wydawniczy, poznajemy ludzi, którzy zajmują się książkami, poznajemy mm, biblioteki i na spotkaniach autorskich udowadniamy, na co tak naprawdę nas stać. To dzięki wydaniu książki właśnie w ten sposób, a później wydawnictwa tradycyjne mm, no, przekonują się co do nas, bo to jest taki, taki pierwszy punkt w C V, tak? Że wiadomo, że jeżeli nie mamy własnego doświadczenia, no to, to dlaczego ktoś ma jakby nam zaufać? My musimy mu to pokazać, udowodnić. Wydaje mi się, że self-publishing jest po prostu świetnym, świetnym sposobem zaistnienia dla debiutanta. I w zasadzie <laughs> chyba to tyle, jeżeli chciałam powiedzieć. Czyli, ale to nie znaczy, że musicie ogarniać wszystko sami, tak? Że musicie sami szukać korektora, grafika, ym, łamacza, yy, drukarni i redaktorów, bo na szczęście są firmy takie jak moja, czyli Fabryka Dygresji, które w zasadzie to ogarniają, tak? Czyli wy jesteście dalej autorami swojej książki, nikt wam nie zabiera prawa do niej, tylko macie ułatwiony start. E, również sprzedaż książki i, i dystrybucja, o to wszystko nie musicie się sami troszczyć, bo mm, ja mam kontakty i bardzo chętnie Was przygarnę pod swoje skrzydła i się nimi z Wami podzielę. Natomiast e, unikałabym na Waszym miejscu takiego trzeciego sposobu na debiut, czyli wydania książki w e, wydawnictwach usługowych. Mm, no bo nie chcę tutaj pod nikim dołków kopać, ale mimo wszystko jest to ściema, ponieważ e, wydawnictwa usługowe zarabiają na wydaniu książki, na jakby narzucaniu marży na proces wydawniczy. Czyli im nie zależy na tym, żeby sprzedawać później książkę, żeby jakkolwiek promować ją czy autora, ponieważ oni już zarobili swoją działkę. Właśnie przy redakcji, przy składzie, przy druku książki, przy projektowaniu okładki, oni już swoje zarobili. W związku z czym wysyłanie książki później do księgarni, rachunkowość, czy jakaś tam obsługa po prostu dalsza, kontaktowanie się z autorem, no sprawia im problem, bo często nie mają tego uzgodnionego w kalkulacji i no to jest taka normalna rzecz, po prostu słyszałam z wielu stron, że wydawnictwa usługowe no nie troszczą się o swoich autorów, a często także nie wypłacają honorariów i, i no jest, no są duże problemy.
Niemniej, jeżeli znacie dobre wydawnictwo usługowe i jest to sprawdzona firma, bo macie pozytywne opinie od wcześniejszych autorów, którzy tam publikowali i umowa z nimi jest jasna i przejrzysta, to nie ma problemu, bo jeżeli nie macie czasu po prostu, żeby się samemu zaangażować, ale macie trochę odłożonych środków finansowych, to jak najbardziej jest to model totalnie dla Was. I ja tutaj nie mówię, że którykolwiek z tych trzech sposobów jest najlepszy czy najgorszy, jednakże każdy musi wybrać to, co mu najbardziej odpowiada. Ważną radą jest też to, żebyście nie panikowali i za bardzo się tak nie niecierpliwili, ponieważ cierpliwość to jest droga do oświecenia i najlepsza tresura do ego, jak powiedziała ostatnio moja koleżanka Ewa Giurkowicz, z którą współpracowałam w zeszłym roku i mam nadzieję, że i w tym roku uda mi się. Więc jeżeli wydawnictwo tradycyjne nie odpisuje Wam przez pół roku, a może nawet przez osiem miesięcy, a na przykład wydawnictwa usługowe już się biją o Was, to, to nie jest tak, jak myślicie, po prostu te wydawnictwa usługowe biją się o Wasze pieniądze przede wszystkim i to są osoby, od których macie kontakt już w ciągu, nie wiem, pierwszych dni tak naprawdę po wysłaniu książki. I wstrzymajcie się z tym po prostu, bo może nadejść inna fajna oferta i tak właśnie było w moim przypadku. Kiedy ja wydawałam mój debiut Piromanów, to po pół roku od wydania tej książki, a wydawałam ją w takim <laughs> systemie w ogóle łączonym, to był self-publishing z wydawnictwem usługowym, z wydawnictwem tradycyjnym, no to znaczy plułam sobie w brodę, gdy się odezwało takie duże wydawnictwo po pół roku do mnie. Po pół roku jeszcze nie. Po pół roku jeszcze tego nie żałowałam i nadal ogólnie nie żałuję, że wydałam Piromanów w taki dziwny, skomplikowany sposób. Um, bo to była fantastyczna przygoda i poznałam dzięki temu fantastycznych ludzi i bardzo, ale to bardzo dużo się nauczyłam. Dlatego no, polecam rozważenie po prostu tych wszystkich trzech dróg dla Was i przede wszystkim pisanie, pisanie, pisanie oraz publikowanie jeszcze przed zgłoszeniem się do wydawnictwa, żeby mieć jakiś tam już drobny dorobek na swoim koncie. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę, wszystkiego twórczego, kreatywnego. Bawcie się dobrze z Waszym pisaniem, a i widzimy się następnym razem. Pa, pa, pa.